Dzień dobry moi drodzy, dzisiaj Młodzieżowa Agencja Informacyjna Maika łączy się z Budapesztem, bo tam odbywa się Międzynarodowy Kongres Eucharystyczny i o tym, co to za wydarzenie i co tam się w ogóle dzieje i dlaczego, opowie nam Ola, Ola, przedstawicielka Katolickiego Stowarzyszenia Młodzieży. Witam Cię, Olu, serdecznie.
E, witam, szczęść Boże, cześć. E, tak jak powiedziałeś, jestem właśnie w Budapeszcie, konkretnie jestem w tym momencie na terenie Hungexpo, gdzie właśnie odbywa się, odbywają się wydarzenia związane z Międzynarodowym Kongresem Eucharystycznym. Akurat jakiś samolot mi nad głową leci, a więc możliwe, że go słychać.
Co to jest, Olu, za wydarzenie w ogóle?
Kongres Eucharystyczny.
Co to jest, Olu, w ogóle za wydarzenie?
Tak, Kongres Eucharystyczny to jest wydarzenie, które się, to już jest pięćdziesiąty drugi Kongres Eucharystyczny. Kongresy odbywają się e, cyklicznie, co cztery lata. E, Ten kongres miał odbyć się rok temu ze względu na no, wiadomą sytuację, ograniczenia pandemiczne został przeniesiony na, na ten rok. To jest wydarzenie, no tak jak mówiłam, cykliczne. Celem tego wydarzenia jest no, zbliżyć się do Eucharystii, taki jest główny cel. Jest bardzo, bardzo na tej Eucharystii skoncentrowane. Takim głównym elementem każdego z dni tutaj kongresowych jest właśnie Eucharystia wspólna. No i wydarzenie zbiera ludzi z całego świata. Tutaj organizatorzy nie, nie podają jeszcze konkretnych, konkretnych ilości osób, które tutaj się zjechały. No, mam nadzieję, że takiej informacji się doczekamy. Mamy tutaj no, około dwustu osób z Polski. Jest to setka, która przyjechała tutaj w jednej, w jednej grupie takiej polskiej, polonijnej z różnych miejsc na świecie, ale też trochę osób zgłosiło się tak, że tak powiem, z wolnej stopy.
Dobrze, Olu, a powiedz w ogóle, bo sam kongres, on trwa no ładnych parę dni, ale co tam się, co tam się w ogóle dzieje?
Tutaj.
Co, jak każdy dzień wygląda?
Tak, kongres trwa tydzień. Rozpoczęcie było w minioną niedzielę Eucharystią na jednym z centralnych placów w Budapeszcie. No wiadomo, kongres eucharystyczny inaczej rozpocząć się nie mógł jak Eucharystią. Kolejne dni to są dni no, tak zwane kongresowe, one się właśnie tutaj na, na Hungexpo odbywają. Dzień przebiega w taki sposób, że rano jest, jest wspólna modlitwa poranna, jest modlitwa jutrznią, potem jest katecheza. Każdy dzień ma, ma swój temat przewodni wokół Eucharystii właśnie.
Potem jest świadectwo. Po, po, po świadectwie jest Eucharystia. Przez większość dni tutaj właśnie, właśnie na tym terenie. Tutaj za mną, nie wiem, czy będzie widać, jak tutaj pokażę, to jest taka duża hala, na której odbywają się wszystkie plenarne wydarzenia. Na pozostałych tutaj salach wystawowych, które, których jest tutaj dosyć sporo, odbywają się potem jeszcze takie spotkania warsztatowe po obiedzie i Eucharystii. I, i, i tak wyglądają dni od poniedziałku do piątku, czyli właściwie do dzisiaj. Dzisiaj jest ostatni dzień, gdzie spotykamy się tutaj. Jutro w sobotę dzień jest taki już luźniejszy, przed, przed południem jest to czas na to, żeby trochę zobaczyć Budapeszt. Po południu odbędzie się msza znowu w centrum Budapesztu na placu, która będzie, po której odbędzie się procesja eucharystyczna przez ulicę Budapesztu. No a w niedzielę msza na zakończenie kongresu celebrowana przez papieża Franciszka.
Co do tej pory było dla ciebie takim najbardziej uderzającym, może najbardziej przemawiającym momentem?
Trudno wybrać, trudno wybrać jeden moment, bo tu bardzo wiele wątków się łączy. Myślę, że z takich ciekawych miejsc, wydarzeń tutaj, właściwie elementów tego kongresu, jest to, że no wiadomo, jest tutaj kaplica, kaplica adoracji, do której można w każdej chwili oczywiście podejść i tam zawsze ktoś jest i tam zawsze jest sporo osób i, i to wydaje mi się, że jest bardzo ciekawe świadectwo. A druga taka rzecz, która no, w jakiś sposób może nie uderzyła, ale jest bardzo ciekawa i tak bardzo zwraca na siebie uwagę, jest to, że mamy tutaj ludzi bardzo wielu kultur, którzy się no, w tym samym miejscu na mszy świętej spotykają. Wielu kultur, to tutaj mówię też o, o jakby ludziach z całego światu, świata, ale tutaj też na przykład na Węgrzech jest bardzo spora grupa katolików cyganów, którzy też jakby mają swoje duszpasterstwo. Jeden z elementów właśnie z takich warsztatowych tutaj to było, tyczył się właśnie na przykład duszpasterstwa Cygan. Także, także jest to, widać taki, taki, taki miks, ale zjednoczony wokół Eucharystii.
Wspomniałaś, Olu, że przyjechała również Polonia. Czy miałaś z nimi kontakt? Z jakich krajów przyjechali? Jak jest liczna?
E, tak. E, tak jak wspomniałam, jest to około dwustu osób, z czego ta setka mniej więcej to jest tak w ramach jednej w miarę zorganizowanej grupy polonijnej. Jest to kilka osób, które przyjechały bezpośrednio z Polski, ale mamy tutaj między innymi grupy, e, największą chyba taką polonijną to jest grupa z Niemiec.
ale też Francja, Belgia, Islandia, Grecja, są też osoby ze wschodu, z Rosji, z Białorusi. Mam nadzieję, że nikogo nie pominęłam w tej wyliczance. I to jest młodzież w większości, która jakby takim elementem centralnym jest właśnie duszpasterstwo emigracji polskiej i to jest tak jakby no, powód i, i, i przyczyna, dlaczego właśnie te osoby i te grupy. To są też młodzi, którzy są zgromadzeni wokół Kongresu Młodzieży Polonijnej, którzy, którzy w nim uczestniczą. Jest to duszpasterstwo w większości prowadzone w, w tych miejscach przez księży Chrystusowców i, i, i siostry misjonarki.
Olu, ten kongres za chwilę będzie się kończył. Natomiast tak na przyszłość powiedz, dlaczego warto wziąć ten, te międzynarodowe kongresy pod uwagę i dlaczego warto w nich uczestniczyć? W jaki sposób byś namówiła i dlaczego warto przyjechać na kolejne tego typu wydarzenia?
Warto po pierwsze dlatego, że no, to jest kongres eucharystyczny i warto sięgać do, do źródła, o tym źródle sobie przypominać i, i jakby zobaczyć tą uniwersalność Eucharystii. To jest pierwsza rzecz. Druga rzecz jest taka, że no, jest to możliwość spotkania ludzi z różnych kultur, ale z takimi samymi priorytetami. A trzecia rzecz, to myślę, że to jest po prostu bardzo dobra okazja do tego, żeby, żeby zwiedzić miejsca, w których też się takie kongresy odbywają. No, Budapeszt, mogę już powiedzieć, jest bardzo piękny, oczywiście na zwiedzanie też jest czas. I, i myślę, że kolejne miejsca będą równie, równie ciekawe do, do odwiedzenia.
Jest tam dużo słońca i tego słońca Ci życzymy, żeby tutaj ten kongres przebiegał spokojnie, żebyś miała czas, żeby rzeczywiście ten Budapeszt zobaczyć. Dziękuję Ci za tę krótką rozmowę, no i życzę owocnego dnia, no i szczęśliwego powrotu do domu.
Dziękuję i pozdrawiam serdecznie.
Do zobaczenia.